Przenieśmy się w rok 79 naszej ery. Niebo nad wulkanem Wezuwiusz w Pompejach w ciągu chwili staje się kompletnie czarne, jakby w dzień nastała noc. Nieoczekiwana eksplozja wulkanu powoduje, że całe miasto zalewa lawa i nie oszczędza ani domów, ani ludzi, ani też zwierząt. I nie oszczędza też jednej z najpiękniejszych willi w całych Pompejach, a mianowicie domu teścia Juliusza Cezara. A w willi tej kryje się coś niesamowitego, ponieważ jest tam biblioteka, a w niej zwoje papirusów, napisaną ręką starożytnych filozofów. Czy potrafią sobie Państwo wyobrazić, jaka tam tkwiła wiedza? Jednak papirusy zostały pod warstwą popiołu na kolejnych kilkaset lat. I 1700 lat później włoski robotnik zaczyna kopać studnię i natrafia na marmurową powierzchnię. W ten sposób zaczynają się rozległe wykopaliska i znów willa ujrzała światło dzienne, ale wydobyte też zostały papirusy. Jednak każdy, kto próbuje odczytać, co tam w środku jest napisane, powoduje, że papirusy się rozpadają, ponieważ są kompletnie zwęglone. Kilkanaście lat temu grupa już współczesnych badaczy wpada na bardzo ciekawy pomysł, żeby użyć tomografu do przeskanowania tych papirusów, a następnie zatrudnienia sztucznej inteligencji, żeby się dowiedzieć, co tam jest napisane. I wiecie co? I się udało. Dokładnie rok temu udało się przeczytać. I mimo tego, że na co dzień pracuję w Instytucie Badawczym nad Sztuczną Inteligencją, to to zdarzenie było dla mnie tak mocne i tak inspirujące, że postanowiłam zadać sobie bardzo ważne pytanie. Skoro sztuczna inteligencja robi takie rzeczy dla całej cywilizacji, co takiego jest w stanie zrobić dla mnie? Ale jaki mój personalny problem jest w stanie rozwiązać? To, co ja zawsze chciałam mieć, to własny biznes, taki dodatkowy dochód po etacie. I tym sposobem rzuciłam sobie bardzo ciekawe wyzwanie.
W 3 dni, w budżecie maksymalnie 100 zł, za pomocą narzędzi AI zbudować gotowy biznes. I kolejnego dnia rozpoczęłam dzień pierwszy mojego eksperymentu, a zarazem wyzwania. Wyobraźcie sobie, macie 3 dni, 3 krótkie dni, jest wszystko. Od pomysłu po strategię marketingową. Ja zaczynałam z kompletnie pustą kartką, ponieważ nie wiedziałam, co właściwie ten mój biznes miałby robić. Więc znalazłam w sieci narzędzie oparte o sztuczną inteligencję i zaczęłam generować jakieś pomysły. Na początku były one tak nierealistyczne, jakby model się najadł środków halucynogennych. Podam przykład. Więc model zaproponował mi, żebym rozpoczęła produkcję zegarów ściennych, które co godzinę uwalniają inny zapach. Tak, żeby nie trzeba było patrzeć na zegarek. Ale model zadbał o wszystko, ponieważ teraz sobie wyobraźmy, przychodzimy do pracy, uwaga, edycja biurowa. Szef montuje zegar na ścianie i zaczyna się. Godzina 9 rano jest uwalniany zapach palonej gumy i plastiku. Bardzo ciekawy wybór, prawda? Ja dopytałam model, o co chodzi. Powiedział, że to jest zapach job burnout, wypalenie zawodowe. O godzinie 14 było jeszcze ciekawiej, bo miała być uwalniany zapach microwave surprise, świeża rybka z mikrofali. No ale o 17 już oczywista oczywistość, szyszeczka chmielu. Koniec pracy. I w miarę jak sztuczna inteligencja generowała te pomysły, ja się zastanawiałam, czy to jest pomysł na biznes, czy kolejny scenariusz na odcinek Black Mirror z Netflixa. Ale ja potrzebowałam czegoś poważnego, ponieważ ja chciałam zbudować poważny biznes. Więc sprowadziłam sztuczną inteligencję z powrotem na ziemię, żeby wygenerowała coś bardziej realnego. I tak przeanalizowała dla mnie sieć i w kolejną chwilę napisała mi tak. Dominika, jak chcesz zarobić, załóż sklep internetowy z luksusowymi sukniami, które będą inspirowane Królestwem Zwierząt. Ale w kolejne 2 minuty ja już miałam cały biznesplan, strategię marketingową, gdzie mam kupić materiał, kto jest moim klientem, jakie mam mieć ceny. Miałam wszystko to, co potrzebuje początkujący przedsiębiorca. Ale w tym wszystkim było jeszcze coś dużo bardziej ciekawszego. Model, jak generował mi ten biznesplan, zwrócił uwagę, że to, co jest kluczowe, to żebym podjęła współpracę z lokalnymi rzemieślnikami, bo trzeba się wspierać, że muszę robić akcje charytatywne na rzecz zwierząt i żebym do każdej sukienki, którą wyślę do klientki, dołączała krótką historię o tym zwierzęciu, którym było inspirowane i jakie to zwierzę ma problemy w dzisiejszym świecie, żeby edukować społeczeństwo. Wniosek jest jeden. Sztuczna inteligencja okazała się dużo bardziej ludzka niż niejeden człowiek.
No to zaczynamy dzień drugi. Dzień drugi przyniósł największe wyzwanie, bo ja miałam mieć sklep z luksusowymi sukniami, a ja nie miałam ani sukienek, ani projektów tych sukienek, ani za grosz talentu, żeby sobie je samemu zaprojektować. Więc to, co zrobiłam, no to poszukałam narzędzia, które jest oparte o sztuczną inteligencję, które potrafi projektować odzież. I wpisałam zupełnie prosty opis sukienki i losową jakąś nazwę zwierzęcia, żeby model mógł się zainspirować. Potem wcisnęłam Enter, a potem kompletnie oniemiałam, ponieważ ta suknia była idealna. Ale w kolejne 30 minut ja już miałam całą kolekcję, ponieważ wygenerowałam kolejne 80 projektów. To który projektant wypuszcza całą kolekcję w 30 minut? I przyszedł teraz czas, żeby kawałek tej kolekcji Państwu zaprezentować. Nie obyło się bez wpadek. Suknia inspirowana flamingiem. To jest żółwiem. Ale ktoś mógłby powiedzieć: Dominika, no dobra, ty masz mieć sklep internetowy, ty masz jakieś projekty, gdzie masz produkt. To teraz chciałabym się przyznać, że jest taki jeden projekt, który był inspirowany Czarną Panterą i dziś dla Państwa mam go na sobie, ponieważ moja krawcowa mi go odszyła. I czego jeszcze potrzebuje firma? Potrzebuje na przykład nazwy. Firmy potrafią utknąć na tym etapie na kolejny miesiąc. Ja poszukałam w sieci odpowiedniego narzędzia opartego o sztuczną inteligencję, napisałam, czym będzie się zajmował mój biznes i jest. Marka miała się nazywać Golden Deer. Dla mnie w porządku. Logotyp? Poszukałam odpowiedniego narzędzia opartego o sztuczną inteligencję. Wpisałam, czym ma się mój biznes zajmować i jest logotyp. Ale oprócz tego, że sztuczna inteligencja oszczędza czas i pieniądze, ona jeszcze potrafi nam oszczędzić zbędnych, trudnych emocji. Czy potrafią sobie Państwo wyobrazić taką sytuację, że zlecamy jakąś kreatywną pracę artyście, na przykład zaprojektowanie ulotki, logotypu i ten artysta wkłada całe swoje serce, czas i energię, żeby zaprojektować najpiękniejsze dzieło świata i przybiega do was z wypiekami na twarzy, że zrobił coś niesamowitego, odsłania tą kotarę, żeby pokazać to dzieło. I kompletna klapa, ponieważ się to w ogóle wam nie podoba.
Jak ciężko jest na tym etapie powiedzieć artyście, że to w ogóle nie tak, że się nie podoba. Jak trudno jest zaakceptować, że będziemy musieli zapłacić za kolejny miesiąc pracy. A ile osób w tej sytuacji powie, że ten projekt jest okej, mimo tego, że nie jest, żeby nie zranić uczuć artysty. Ze sztuczną inteligencją tego problemu nie ma. No to zaczynamy dzień ostatni, dzień trzeci. To, co rządzi dzisiejszym światem, to jest estetyka, szczególnie w biznesie. Ja miałam modelki, które wyglądały super, ale były na kompletnie nudnym białym tle. Profesjonalna sesja zdjęciowa, która wygląda jak za kilka tysięcy złotych. Poszukałam w sieci odpowiedniego narzędzia opartego o sztuczną inteligencję. Wpisałam, gdzie moje modelki mają się przenieść i są we Włoszech, są w Nowym Jorku i są w innych luksusowych miejscach. Idziemy krok dalej? Chciałam, żeby moje modelki były bardziej żywe, żeby miały w sobie coś bardziej realistycznego. Więc poszukałam odpowiedniego narzędzia. Powiedziałam, że chcę, żeby były bardziej ludzkie. I ja tutaj stoję i opowiadam o sztucznej inteligencji, a moja modelka strzela totalnie głupie miny. Krok dalej. Filmik promocyjny na Instagrama. Poszukałam odpowiedniego narzędzia. Wpisałam, co moja modelka ma robić i moja modelka pokazuje każdy detal sukni i porusza się z naprawdę dobrą gracją. Idziemy dalej? Ja nie chciałam pokazywać twarzy na Instagramie i reklamować swojego sklepu. Pomyślałam sobie, że mógłby to za mnie zrobić jakiś mój awatar, influencer, taki zastępca do marketingu. Więc poszukałam w sieci odpowiedniego narzędzia opartego o sztuczną inteligencję i nie znalazłam. Nie znalazłam narzędzia, które robiłoby dokładnie to, czego potrzebuję i było w moim budżecie. Ale w miarę jak szukałam tego narzędzia, to znalazłam kilkanaście innych, gdzie każde z nich realizowało jakąś jedną małą funkcjonalność tego właśnie influencera. A może te narzędzia by ze sobą połączyć. Więc wygenerowałam sobie za pomocą sztucznej inteligencji po prostu zdjęcie siedzącej kobiety. Potem przekleiłam twarz mojej modelki jej, bo strasznie mi się podobała jej twarz i dzięki temu zawsze będzie miała taką samą. Potem wprawiłam ją w ruch, żebym miała ruszającą się influencerkę, a potem wygenerowałam jej głos i zsynchronizowałam ruch ust z dźwiękiem. I
Marka Golden Deer to spełnienie marzeń o luksusowym stylu i komforcie.
no to jest wirtualny influencer. No dobra, a żeby postawić sklep internetowy, to trzeba umieć programować? Ja poszukałam odpowiedniego narzędzia. Wrzuciłam tam zdjęcia moich modelek, wrzuciłam logotyp, nazwę Jest. To jest w pełni działający sklep, na którym mogę sprzedawać. I tak, drodzy Państwo, dobiegamy do końca tej wspólnej podróży. To jest koniec dnia trzeciego i ja mogłam sobie uczciwie powiedzieć, że w 3 dni poniżej budżetu 100 zł udało mi się zbudować tylko za pomocą AI, takiego, które jest w sieci, narzędzie, które pozwoliło mi zarabiać pieniądze. I w dzisiejszych czasach my już nie potrzebujemy kilku, kilkunastu lat uczenia się jakiejś umiejętności specyficznej, żeby zrobić w życiu coś spektakularnego, ponieważ sztuczna inteligencja albo już potrafi zrobić wiele rzeczy za nas, albo nas mocno wesprzeć. To, co teraz jest kluczowe, to jest nasza kreatywność, ponieważ to my nadajemy sztucznej inteligencji kierunek, w jaki ma podążać. A teraz wyobraźmy sobie, że wchodzimy do pokoju. Do pokoju, w którym są wszyscy specjaliści. Jest tam prawnik, lekarz, specjalista do spraw marketingu, logistyki, każdy. I każdy z tych specjalistów jest dla nas dostępny 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu na kolejne kilka lat. I nie pobiera od nas ani jednej złotówki. I teraz to ty sobie zadaj pytanie. Gdybyś miał dostęp do takiego pokoju, jakie granice w życiu mógłbyś przesunąć? Jakie marzenia mógłbyś spełnić i jakie bariery przesunąć? Ten pokój, w którym zamknięci są ci specjaliści, to jest narzędzie. Narzędzie, do którego ty masz dostęp tu i teraz. I jest to sztuczna inteligencja. Dziękuję.